Oto pięć świetnych, mało znanych slasherów.
Laid to Rest. Młoda dziewczyna budzi się w zakładzie pogrzebowym wewnątrz trumny. Zaczyna ją ścigać morderca w metalowej masce. Podpalenie. Grupa dzieciaków na letnim obozie przypadkowo doprowadza do wypadku, w którym bardzo poparzony zostaje dozorca Cropsy. Po latach Cropsy wraca do obozu wyposażony w wielgachny sekator, by szukać zemsty na młodocianej gawiedzi. Moje krwawe walentynki. Wśród górniczej społeczności krąży opowieść o mordercy z kilofem w ręku zabijającym ludzi w dniu świętego Walentego za krzywdy, których niegdyś doznał, a walentynki tuż tuż. Krwawy odwet. Grupa licealistów prześladuje swojego kolegę Martiego. Przez nieudany żart Marty zostaje ciężko poparzony i opuszcza szkołę. Wiele lat później paczka dawnych przyjaciół zostaje zaproszona na spotkanie klasowe w opuszczonym budynku szkoły. Marty planuje krwawą zemstę. Uśpiony obóz. Nastoletnia Angela po stracie brata w wypadku przyjeżdża na letni obóz nad jeziorem. Część pensjonariuszy i przebywających tam dzieci prześladuje dziewczynkę. Wszyscy oni wkrótce giną w tajemniczych okolicznościach.